Koszulki piłkarskie stały się czymś więcej niż tylko symbolami lojalności wobec drużyny. Są one wyrazem mody, przedmiotami kolekcjonerskimi i przemysłem wartym wiele miliardów dolarów. W rzeczywistości koszulka piłkarska jest sprzedawana co 2 sekundy, a ta oszałamiająca statystyka dotyczy tylko 10 najlepszych klubów tylko w Europie. Jednak z czasem, gdy coraz więcej fanów kupuje te stroje, trudno przeoczyć jedną bardzo istotną rzecz. Stale rosnące ceny. W ciągu 3 ostatnich dekad koszt koszulki piłkarskiej poszybował w górę niesamowicie. Weźmy na przykład Manchester United. Koszulka, która na początku lat 90. kosztowała 30 funtów, teraz kosztuje, uwaga, 80. To praktycznie trzykrotny wzrost ceny. I nie jest to sytuacja wyjątkowa dla United. W całej Europie główne kluby, takie jak Real Madryt, Barcelona i Bayern Monachium, postępowały według podobnego schematu. Między latami 2010 a 2020 cena samych koszulek klubowych Premier League wzrosła o prawie 30%. Ale dlaczego? Co napędza ten wzrost cen? Czy chodzi tu o wzrost cen materiałów i robocizny? Czy jesteśmy po prostu ofiarami chciwych właścicieli klubów, czy też za kulisami dzieje się może coś więcej? Rzeczywistość jest znacznie bardziej skomplikowana. W tym filmie pokażę Ci głąb świata ekonomii koszulek piłkarskich, aby odkryć, dlaczego ceny rosną właśnie z roku na rok coraz wyżej. Poruszmy również rolę popytu ze strony fanów i globalnej ekspansji tego sportu, które przekształciły skromną koszulkę piłkarską w bardzo poszukiwany towar. Zadajmy więc sobie jedno pytanie. Czy fani są wykorzystywani, czy to po prostu koszt wspierania współczesnego giganta piłki nożnej? Zostań do końca, aby się o tym przekonać. Cofając się do historii, na początku kluby piłkarskie nie używały koszulek, aby odróżniać swoich zawodników od drużyny przeciwnej. Używano bowiem coś znacznie prostszego, jak kolorowe czapki lub szaliki. Pierwsze udokumentowane użycie barw drużyny miało miejsce w 1857 roku, gdzie to w regulaminie FC Sheffield napisano, że każdy zawodnik musi zaopatrzyć się w czerwoną i ciemnoniebieską flanelową czapkę po jednym kolorze dla każdej ze stron. Wraz z rozwojem sportu kluby zaczęły przyjmować ideę barwionych koszulek w swoich unikalnych kolorach, dumnie prezentując swoje herby na piersi. Przez prawie 100 lat ten prosty styl definiował strój piłkarski. Jedyną znaczącą zmianą było wprowadzenie numerów z tyłu koszulek, które miały pomóc kibicom, komentatorom i dziennikarzom w łatwiejszej identyfikacji poszczególnych zawodników. Następnie, bo w 1973 roku niemiecka drużyna Braunschweig wprowadziła pierwsze w historii koszulki z logo dla niektórych z nas bardzo fajnego sponsora.
Co teraz, jak wiemy, stało się jednym z głównych źródeł dochodów klubów piłkarskich. Początkowo pomysł ten był znienawidzony przez fanów, a także przez nadawców, którzy odmówili transmitowania meczów drużyn ze sponsorami na koszulkach. Jednak, jak wiemy, pieniądz czyni cuda, bo szybko się to zmieniło, gdy nadawcy zaczęli zarabiać ogromne pieniądze dzięki umowom na transmisję. Marketing replik koszulek eksplodował i od każdego, kto uważał się za kibica, oczekiwano, że pojawi się na meczu w najnowszej replice, a teraz sprzedaż koszulek stała się ogromną maszyną do zarabiania pieniędzy dla klubów piłkarskich. Dla przykładu, FC Barcelona zarobiła ponad 150 milionów funtów w 2022 roku dzięki sprzedaży tylko właśnie tych koszulek. Ale koniec końców ktoś te pieniądze musi wydawać, prawda? I tu w grę wchodzą fani zespołów, którzy według wielu są ofiarami niesprawiedliwych cen. Zobaczmy więc, jak to wygląda z ekonomicznego punktu widzenia. Weźmy przykład już wspomnianej wcześniej koszulki Manchester United, która w latach 90. kosztowała 30 funtów. Według Centralnego Banku Wielkiej Brytanii średnio co roku inflacja wynosi 2,8%. W takim razie dzisiaj te same 30 funtów to teraz 76 funtów. Cena repliki koszulki domowej Manchester United na oficjalnej stronie Adidasa kosztuje 80 funtów. To pokazuje, że koszulki zawsze były drogie. Istnieją jednak dwie wersje koszulek piłkarskich. Mogą one wyglądać niezwykle podobnie, ale istnieją pewne istotne różnice między autentycznymi i replikami koszulek piłkarskich. Autentyczne koszulki są noszone przez zawodników na boisku, podczas gdy repliki są tańszą opcją produkowaną dla fanów. Różnica polega głównie na technologii i materiałach. Autentyczna koszulka opiera się na wydajności i jest jak najlżejsza, jak to tylko możliwe, aby zoptymalizować komfort graczy. Przez długi czas jedyną wersją do kupienia przez fanów była replika. Ale ponieważ coraz więcej fanów chciało doświadczyć, jak to jest nosić tą samą koszulkę co wielki Antony, kluby zaczęły oferować również autentyczną wersję w sprzedaży. Zostając przy tym, to jest właśnie drugi powód, dla którego ceny koszulek piłkarskich wzrosły. Prosta ekonomia, a dokładniej popyt. Koszulki są tak drogie, ponieważ jesteśmy skłonni tyle za nie zapłacić. I stety lub niestety, ten popyt tylko rośnie. Mistrzostwa świata w Katarze przyniosły prawie dwukrotny wzrost sprzedaży koszulek na całym świecie, a szum wokół nich nie ucichł od tamtego czasu. Na koniec popatrzmy na całą sytuację z perspektywy sprzedającego. Weźmy na przykład koszulkę reprezentacji Polski, która kosztuje 480 zł w polskich sklepach. W dzisiejszych czasach koszt samej produkcji koszulek nie jest bardzo duży, z racji, że Nike produkuje je w krajach, gdzie nie płacą pracownikom dużego wynagrodzenia. Natomiast Adidas musi też pokryć koszty transportu do miejsca docelowego. Zawsze w koszty transportu wliczone są również niespotykane problemy, takie jak na przykład zniszczenie towaru lub jego zaginięcie.
Taka firma musi również zapłacić duże ubezpieczenie, aby mieć pewność, że nie stracą pieniędzy. Największa suma natomiast trafia do retailerów, takich jak na przykład Ergol lub Amazon. Nie można też zapomnieć o podatku, który również stanowi dużą część kosztów. I w końcu PZPN również bierze jakiś procent od sprzedaży każdej koszulki, a Nike wydaje niemałe pieniądze na marketing. Ostatecznie zatem producent koszulek może dostawać około od 10 do 25% marży z ceny sprzedażowej. To i tak nieźle. Z racji, że nie mamy oficjalnych danych, liczby te są szacowane i bazowane na innych przykładach. Nie wygląda więc to tak, że Nike produkuje koszulkę za kilkadziesiąt złotych, sprzedaje za 500 i zbiera resztę profitu. Zainteresowanie koszulkami piłkarskimi nigdy nie było większe, napędzane również przez kulturę internetową, ponieważ koszulki piłkarskie to znacznie więcej niż tylko część garderoby. Przypominają nam o pięknych chwilach oraz doświadczeniach. Mam nadzieję, że przybliżyłem Ci powody, dla których koszulki piłkarskie są w dzisiejszych czasach tak drogie. Jeżeli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o daniu łapki w górę i pozostawieniu subskrypcji, jeżeli jesteście nowi na tym kanale. Od nas to wszystko i, jak zawsze, widzimy się w następnym filmiku. Do zobaczenia. Cześć!